Jak otworzyć i zapisać dokument Word w usłudze Word Online? Aby stworzyć, edytować dokument Worda, nie potrzebujesz mieć zainstalowanego na dysku Worda. Wystarczy dostęp do internetu oraz konto Microsoft. Używam Windowsa dziesięć, konto, aby sprawdzić, jakie mam konto Microsoft. Przechodzę do ustawień, konta i tutaj Twoje informacje, jest adres Twojego konta Microsoft. I za pomocą tego konta, loginu oraz tego hasła, które używasz do logowania się do Windowsa, możesz również zalogować się do usługi OneDrive. Wpisujemy OneDrive. Można też bezpośrednio wpisać Word Online. System może zapytać się o hasło, więc podaj adres e-mail i login, taki jak przy logowaniu do Windowsa. Jeśli korzystasz z usługi OneDrive, masz ją cały czas aktywną, system rozpozna, że jesteś już zalogowany. Tak wygląda OneDrive. Tutaj też możemy przejść do Worda lub bezpośrednio wpisując Word Online. OK. Jest tutaj szereg szablonów. My stworzymy sobie jakiś pusty dokument, zmienimy sobie jego nazwę. Niech się nazywa przykład jeden. Piszemy sobie jakiś tekst i w tym momencie dokument już powinien być na moim koncie OneDrive. Dokumenty. Jest przykład jeden. Jeśli chcemy zapisać dokument na dysku, klikam na plik oraz robię zapisz jako. I tutaj możemy wybrać pobierz kopię. Pobierz kopię na dysk. Klikam. Obiekt typu dokument jest gotowy. Kliknij tutaj, aby pobrać. Ponownie klikam i wybieram zapisz jako. Możemy teraz wybrać miejsce, w którym dokument ma zapisany, powiedzmy na pulpicie. Klikam zapisz. Podobnie możemy zrobić, jeśli chcemy pobrać plik P D F. Robimy zapisz jako oraz pobierz jako plik P D F.
Zapisz jako, też niech będzie na pulpicie. I gotowe. Sprawdźmy sobie jeszcze te pliki. Jest plik dokument Microsoft Word oraz dokument P D F. Proszę zostaw komentarz, odwiedź moją stronę I T zbiór kropka com i dziękuję za oglądanie.